Nauka w XXI wieku wygląda inaczej niż wcześniej. Rozwój techniki sprawił, że coraz mniej czasu spędzamy tradycyjnie nad książkami w domu czy w bibliotece. Uczymy się nie tylko z podręczników, ale także z filmów edukacyjnych, prezentacji i z internetu. Nowoczesne formy częściej rozbudzają naszą ciekawość i zachęcają do pogłębiania wiedzy w danej dziedzinie. Zmieniła się także praca nauczycieli. Lekcje odbywają się już nie tylko stacjonarnie w szkole, ale także coraz częściej zdalnie, za pośrednictwem komputera. Inaczej także wygląda przygotowywanie materiałów do zajęć czy sprawdzanie wiedzy uczniów. Nauczyciele i uczniowie mają coraz więcej zajęć, ale mają też ogromne wsparcie w postaci zintegrowanej platformy edukacyjnej.
ZPE to darmowa platforma edukacyjna dostępna online. Po wpisaniu adresu w dowolnej przeglądarce jesteśmy w stanie uruchomić zintegrowaną platformę edukacyjną. Z mojego doświadczenia wynika, że zbyt mało osób na co dzień korzysta ze zintegrowanej platformy edukacyjnej. Nauczyciele nie zdążyli się z tą platformą jeszcze do końca zapoznać, ale są też tacy, którzy wykorzystują na co dzień i bardzo chwalą sobie zintegrowaną platformę edukacyjną.
Wielu nauczycieli korzystało z platformy w czasie pandemii, podczas nauki zdalnej.
Część z nich wykorzystuje materiały z platformy na co dzień i słusznie. Materiały dostępne w ramach zintegrowanej platformy edukacyjnej zostały przygotowane w taki sposób, że nauczyciele mogą korzystać przez cały rok szkolny.
Materiały przydatne są w pracy zdalnej, również wtedy, kiedy uczeń nie może uczestniczyć w danych zajęciach. Pomaga to szybciej nadrobić zaległy materiał.
Uczniowie podczas pracy w domu często wymagają wsparcia dorosłych, a ci szukają łatwo dostępnych i wiarygodnych źródeł wiedzy, zgodnych z podstawą programową. Również wtedy sprawdza się zintegrowana platforma edukacyjna.
Baza materiałów jest otwarta, mogą z niej korzystać nie tylko uczniowie i nauczyciele, ale również rodzice. Jest to narzędzie, które pomaga nie tylko przy pracy zdalnej, ale również przy pracy stacjonarnej, w szkole czy w domu. Często stosuję te materiały do powtórek na przykład przed różnymi sprawdzianami. W sytuacji, kiedy na przykład uczeń jest nieobecny z powodu choroby, zadaję mu dodatkowe zadania do opracowania, dlatego że one nie służą tylko do pracy na lekcji, ale również do pracy samodzielnej w domu. Dzięki platformie uczniowie mogą samodzielnie poszerzać i pogłębiać swoją wiedzę.
W naszej szkole nauczyciele zadają uczniom ćwiczenia w oparciu o zintegrowaną platformę edukacyjną. Wystarczy, aby uczeń zalogował się na swoje konto.
Dane do logowania uczniowie i nauczyciele otrzymują od dyrektora szkoły.
Korzystanie z narzędzi platformy jest proste i intuicyjne. Dlatego nauczyciele korzystają z gotowych opracowań i ćwiczeń lub tworzą własne przy użyciu kreatora.
Praca domowa z platformą jest o wiele ciekawsza, ponieważ mamy dostęp do multimedialnych pomocy, takich jak mapy czy filmy i łatwiej jest nam zrozumieć pewne rzeczy.
Nauczyciele zadają nam pracę domową za pomocą kodów. Bardzo często korzystam z zintegrowanej platformy i bardzo nam to ułatwia naukę.
Platforma edukacyjna oferuje liczne materiały, nie tylko dla różnych poziomów kształcenia ogólnego. Zawiera także pomoce dla kształcenia zawodowego, m.in. w postaci filmów instruktażowych.
Nam bardzo to ułatwia pracę, a uczniowie zyskują dostęp do ciekawych i atrakcyjnych materiałów, m.in. branżowych, dzięki którym mogą przygotować się do egzaminów zawodowych.
Wkrótce na platformie pojawią się materiały stworzone dla dzieci i młodzieży z Ukrainy.
Już teraz można znaleźć na stronie praktyczne wskazówki w języku ukraińskim dotyczące zapisania dziecka do szkoły, informacje o wymaganych dokumentach, słowniki najważniejszych zwrotów i darmowe lekcje języka polskiego online dla Ukraińców.
Nauka z platformy jest lepsza niż nauka z kanałów YouTube, bo materiały są sprawdzone. I zawsze, jeśli coś kogoś zainteresuje, może doczytać więcej.
Praca z platformą jest dużo przyjemniejsza niż z książkami. Lubimy nowoczesne rozwiązania.
Lekcje w szkole, nauka zdalna, przygotowanie materiałów do zajęć, sprawdzanie wiedzy uczniów. Nauczyciele mają wiele zajęć, ale teraz mają ogromne wsparcie w postaci zintegrowanej platformy edukacyjnej. Zintegrowana platforma edukacyjna pomaga w pracy nauczycielom, a uczniom w nauce. Korzystajmy z niej. Zintegrowana platforma edukacyjna. Wszystko pod ręką.